Witam w poradni dietetycznej Witalność. Jestem tutaj dietetykiem, nazywam się Ania Karwańska. Dzisiaj chciałam kilka słów poświęcić piramidzie odżywiania, takiej podstawowej zasadzie zdrowego odżywiania, tabliczce mnożenia w świecie dietetyki. Wszyscy kojarzymy słowo piramida zdrowego odżywiania, to sformułowanie jest nam znane, ale bardzo ważne jest to, jakie są proporcje w spożyciu poszczególnych grup produktów. I właśnie o tym chciałam opowiedzieć. Zacznę od stwierdzenia, że brak witalności prowadzi do otyłości. Dlaczego? Dlatego, że kiedy odczuwamy brak energii, jest to połączone z wahaniami glikemii. Często osoby uskarżają się na nadmierny apetyt na słodycze, na czekoladę, na wafelki, ciastka. Jest to związane z tym, że mają problemy z ustabilizowaniem glikemii. Przyczyn może być wiele, natomiast jest to cała procedura czy reakcja metaboliczna, która kształtuje błędne koło i to prowadzi do obfitości kształtów. Zaczyna się od nadmiernego apetytu na słodycze, to prowadzi do zaburzeń w glikemii, do zaburzeń reakcji trzustki, wydzielania insuliny, przez co zaczyna się właśnie efekt błędnego koła, sięga się częściej po słodycze, mężczyźni sięgają po piwo, kobiety po czekoladę i to pogłębia właśnie ten proces błędnego koła, ponieważ już na stałe, można powiedzieć, źle wydzielamy insulinę. Zaczyna się odkładać tłuszcz w talii i kiedy ten obwód w talii przekracza u kobiet 82 cm, a u mężczyzn 95, już powinno zapalić się czerwone światło, dlatego że no tutaj już są statystycznie bardzo poważne problemy metaboliczne znane pod nazwą zespołu metabolicznego i objawów może być wiele. Już tutaj się to pogłębia. Dochodzi do podwyższonego poziomu cholesterolu. Wynika to z tego, że wątroba nie daje sobie rady z podwyższoną ilością wolnych kwasów tłuszczowych we krwi. Dochodzi do podwyższonego poziomu cholesterolu, jego utleniania, co prowadzi do miażdżycy. W konsekwencji może dojść do trwałego uszkodzenia właśnie naczyń, może dojść do nadciśnienia. I tutaj już dochodzimy do meritum, czyli do chorób układu krążenia. W naszym kraju 45% populacji umiera z powodu chorób układu krążenia. A właśnie podstawowe zasady żywienia, o których wspomniałam na samym początku, mogą absolutnie wpłynąć i zmniejszyć śmiertelność i nasze samopoczucie, dlatego że chodzi o proporcje w spożywaniu grup produktów. Wykazano, że można zmniejszyć tą umieralność do 5 Procent populacji, a stwierdzono to podczas 25-letnich badań, które są niepodważalne, przeprowadzone zostały na populacjach pięciu krajów. Była to Holandia, Finlandia, Stany Zjednoczone i Grecja oraz Japonia. Okazało się, że największe znaczenie ma udział w diecie owoców oraz tłuszczów nasyconych, które pochodzą z mięsa. Przede wszystkim określa się to jako proporcje w piramidzie. I okazało się, że w Finlandii umieralność z powodu chorób układu krążenia, gdzie jada się tylko 100 gramów owoców dziennie, wynosi 30%, a w Grecji, gdzie owoców i warzyw jada się około pół kilograma dziennie, ta śmiertelność wynosi 5 do 10%. I tutaj te badania potwierdzają właśnie istotę, że każdy powinien poznać nie tylko ogólny zarys piramidy żywienia, ale dokładne proporcje w spożywaniu dostosowane do aktywności fizycznej. Dziękuję.